Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest po raz kolejny League of Legends. I wiadomo z kim?
Yy, nie żyję. Cześć. <laughs> Ze mną. <laughs> Spectrum.
Zjem cię, zjem cię, zjem cię. Nie uciekł. Dupek.
Fuck, jaki ja byłem low H P.
<laughs>
Od jeden do dwunastu byłem cztery.
No ale cztery przynajmniej.
No.
Taka jest prawda. Lepsze cztery niż zero.
A ten Xerath jest chytry. Chce mnie zabić.
Ja tam Xerathem trochę grałem sobie, jeden czy dwa mecze i jeżeli chodzi o to, ten... On ma dobre umiejętności tylko wtedy, jak włączy ten umiejętność na W, nie?
Udisz, ty pało! Holy motherfuck, jaki on głupi jest.
Kto?
Udisz. Ja dwieście życia, a ten... Idę sobie to wziąć.
No ale jak standard, no przecież to jest normalne na ramach, że wiara po prostu ma w nosie te...
No ale ja ostatnio wiem, wiesz, ja ostatnio gram tylko ranked i jestem przyzwyczajony do jakiegoś poziomu, mimo że to nie jest jakiś poziom, wiesz, hardcore, ale poziom jakiś jest.
Poziom inteligencji, o to ci chodzi.
Tak. I Q tam jest powyżej piętnastu.
Nam, nam, nam. To jest dobre u Nunu, że podchodzi, zjada i wychodzi.
No. Chyba jesteś spokrewnionym z tym, z Joe.
<laughs> Czogar. Tylko że on ma na tego, nie?
Ty wiesz co?
No.
Zauważyłeś, że my wygrywamy? Bo ja nie.
A nie zauważyłem, tak jakoś wypadło mi to z obiegu.
Ale oni mieli First Blooda.
Nie, no to tam srać na First Blooda, panie.
Dam ci tarczę. Yeah.
<laughs> You have my sword, and you have my boat, and you have my shield,
And my woman.
and my woman. <laughs> A nie, kurka, nie zauważyłem, że Teemo idzie.
Ulti!
Dobra. Gana mam. Hex, e, tego.
Nie!
Hex Tegana mam.
Ech.
To teraz sobie trzeba...
Teraz możemy usiąść i płakać, bo ja nie żyję.
Lodowe serducho się przyda, nie? Czy bardziej...
Nie wiem. A ty masz po polsku Lola?
Nie. No.
Ty zainstaluj go w końcu po angielsku.
A, żebyś ty wiedział, o co chodzi.
Jochero. No. Bo ty mówisz, ty, a może kupię tego, miecz wampiryzmu, ja tak, czekaj.
<laughs> Które to było?
Wiesz, please? Ja Lola miałem po polsku przez pięć minut, co ode mnie chcesz?
No ale może się da przepaczować jakoś tam na inny język.
Co robi moje... Tak, da się.
No to nie będę musiał tracić czasu na kolejną instalację.
Znaczy to po, pobiera polski język. No, ale to zajmuje. Nie, tam parę minut.
Lepiej nie denerwować Yeti, bo to ci się nie spodoba. Te gadanie to mnie rozwala czasami tych postaci. A masz. Je. Ach. Kurde, Garen niestety zwiał. Teemo dostał dość mocno, a i
No co, ja zabiłem jednego.
<laughs> tego Xira coś tam?
Kserada.
No, Xerada.
Kseratk.
Xeratha. Xeratha.
Bo to jak płaczą, że mają mało many, to czemu nie kupią itemu na manę?
No mana, no mana. A. Wybierałem wszystkie te jakieś te, jakieś tam legendarne coś tam i...
Ale flash.
No jaki muszą być ten... Hmm, zawsze się zastanawiałem.
Wiesz co, Kali jest O P.
No i e, najpierw mówisz, że yy, bo jest za bliski dystans, bo to, bo tamto, a teraz nagle, no, jest O P.
No bo ja nigdy ją nie grałem i... Ja nie wiem... No co?
Nam, nam, nam. <laughs> Obiad. O, miniony idą. <laughs> Podano do stołu.
Masz, idź w niego. Idziemy na nich.
Spustoszenie, panie mój. Kamieniem przez łeb. A dostał myszki.
Teksty w Danonkach chyba pobierasz.
Co?
Teksty z Danonków masz.
Ha, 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 ha. A ty, ale ja przynajmniej się odzywam, a ty co?
Słuchaj. Ja się skup... Ty pokazujesz, że... Ty, ty ten... Ty jesteś tą częścią rozrywkową, a ja jestem tą częścią, co posiada skilla.
Słyszeliście, ludzie? Ja tu jestem tylko dla rozrywki.
A jak, a jak chcecie skilla, to do mnie. Reklama.
O, takie bogactwo.
Chyba jednak widać mojego skilla tego. Bo wszyscy nagle zaczęli się wycofywać, kiedy użyłem go.
What the fuck. Ja mam taki mały ten... Um, um, ja sobie wszystko sobie tak pomniejszyłem, że te piętnaście killi mamy, co mamy, to wygląda, jakbyśmy mieli <laughs> jeden i pół killa.
Że... <laughs> Półtora killa na głowę.
<laughs>
Yeti na drogę. Yeti wszystkich zje. Au, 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 au. Nie. Tak bardzo mnie zaczęli kuć.
Nie. Nie żyję. Łe.
O, tak mi szkoda. Moc umiejętności.
Kłamiesz.
Moc umiejętności. Czas odnowienia. To się przyda.
No z grubej rury cisnę rabadonkę.
I...
Rabadon.
Rabadonki. Rabadabadonke. Jabadabadu.
Rabadankę. Skupię. Rabadankę.
Danka, danka, rabadanka. He, he, he.
Don't get baited.
Bited lol. Ha?
Pstryk. Jesteśmy czempionami.
<laughs> Cień, po, <laughs> cieniem piona. <laughs>
Ho, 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 ho.
Jesteśmy cieniem czempiona.
Suchar odcinka. Taki suchy, że można pranie suszyć.
No można.
Próbowałem.
Nie wyszło. Więc jednak coś ma w sobie. <laughs>
Baited bitch. Masz tu tarczę.
Dziękuję.
Ziomuś.
Jestem wdzięczny za twoją tarczę.
Tarcza. He, he.
Tarcza szmatu.
Nie bijcie!
<laughs> Nie. Kurde, wszyscy... Co mogli zestunować, to wszyscy zestunowali. Hmm. Asysta. Xerath. Asysta Teemo. I zabójcza Jax. Który użył tylko jednego ataku. To jest dobre.
Nie no, zginę? Zginę. Nie zginę. Żyję.
Ty żyjesz!
Kurwa, nie żyję.
Żyjesz!
Nie żyję, patrz tu. Mówiłem.
A, faktycznie, Teemo.
Dlatego nienawidzę Teemo. Sra tymi grzybami. Gdzie popadnie.
Dosłownie.
Jak menel normalnie. Jak menel.
Przychodzi, po postawia ci jakieś dziwactwa przy tym.
Przyjdzie się, zesra się na środku i <laughs> pójdzie.
No. Takie jakieś nieporządne i normalne to. Niekulturalne ani nic.
Do pracy by się zabrał.
On się po każdej pracy ima.
Nie mam takich złych, złych statów. Tak.
Nie masz złych statów?
By wy. No. pięć trzy. Masz zero cztery.
Oj. Coś się lagnęło.
Laggi? Mówisz?
Laggi. Harde. No, oczywiście, kto inny jak nie Teemo. <laughs> Hmm. Szybko to idzie.
Mają wybór, albo przyjść i zginąć, albo stawić to na pastwę naszą, czyli losu i zabić, zginąć po prostu.
Na pastwę naszą, czyli losu. <laughs> Jestem waszym przeznaczeniem. <laughs> Nie uciekniecie ode mnie. Nie ma to jak motywować innych graczy.
No.
Ten Kermit mnie denerwuje normalnie. Chodzi sobie z lewej na prawą i... No ale niestety teraz jest w rotacji, więc będzie dość często się pojawiał.
Co?
No Teemo, nie?
Teemo w rotacji?
No.
Fuck, nie zauważyłem. Źle. A jak źle, to to nie jest dobrze.
No to chyba jest logiczne, że jak jest źle, to nie jest dobrze.
Wiem, wiem, greedy i tak dalej, ale chciałem sobie kupić itema.
Nie.
Psryk. O, jakim cudem?
Co?
Zabiłem gościa nie żyjąc.
Zabiłeś?
No. A, no tak. Ja podpaliłem go. <clears throat>
A, podpaliłeś go.
Urodzony piroman, nie?
<laughs> Piromani, wariaci, szaleńcy.
dwieście czterdzieści pięć A P. Czyli mogę sobie walić z pięćset damage, damage'u
Damażu.
i podpalać ludzi. Bardzo mądre.
W sensie, że co?
No bo gościu w nas, ten Jax w nas wlazł. Zabije, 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 zabije. Może nie.
Moje, mój kill, mój kill, mój kill.
Jeden na pięciu.
Ale ja tam jak grałem tym Mudiną, to też tak. Oj, kurde, co ja mam ten... No.
Jak on sra tymi grzybami. For fuck.
Same grzybki.
Nie no! Fuck you.
Ja tu chciałem się najeść, a ten mi tutaj zja wszystkich zabił. No kurde tej.
Dobra, wiesz co? Chodź, Jolo, Słek, idziemy w nich.
Co?
Wow. Ale szarża.
No takie jolo swag. Tam ci stoją i <laughs> nic nie robią, a my we dwójkę na pewno nic nie zrobimy. Czekają na miniony. Ha!
Haha, ukradłem ci heala, Teemo, nie wlazłem w grzyba, ty grzybie.
Ty grzybie. Grzyb. <laughs> Grzyb cię obrasta. Jej, zabiłem. <laughs> Zabiłem. Garena.
Jaki ks? Szkoda, że ks nie ma w tej grze.
Mam. Jaki ksy?
To jest.
No wiem, wiem. Biedny. Ukradli ci.
G G, W P, <laughs> W D. Nie bij mnie!
Oj. Co za szkoda.
Zabij.
<laughs> Umarłeś.
Jesteś u matki.
O. Zwycięstwo. No i koniec kolejnego odcinka z Aramu.
Ile to trwało? piętnaście minut?
No mniej na pewno. Ale to się dowiemy, z, jak wejdziemy w staty. A tak to na razie i bye bye.
Cześć.